Cześć, witam Was w kolejnym filmie. I dzisiaj dla odmiany trochę sobie pohejtujemy książki, bo jak do tej pory mówiłam tutaj głównie o dobrych książkach, które mi się podobały, no tam z drobnymi wyjątkami. Także dzisiaj opowiem Wam o moich największych książkowych rozczarowaniach. I od razu mówię, że ja nie uważam, że te książki są złe. I ja też ich jakoś bardzo nie odradzam, bo niech każdy sobie czyta co chce. Tylko po prostu, no, w mój gust się nie wstrzeliły. Nie ma dużo tych książek, ponieważ ja raczej kupuję książki z polecenia i mam kilka takich, powiedzmy, sprawdzonych twórców książkowych, którzy, no, wiem, że mają podobny gust do mojego. Mam też jedną taką koleżankę, która też czyta książki i która też ma podobny gust do mnie, więc ja wiem, że jeśli te osoby polecają jakąś książkę, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że mi również ta książka się spodoba. No ale jednak kilka takich wyjątków, kilka rozczarowań się zdarzyło. I zacznę dla odmiany od książek, które mam fizycznie u siebie, ponieważ to jest mniejszość, bo większość książek, które mi się nie podobają, ja po prostu sprzedaję, bo nie chcę ich u siebie. I pierwsza książka, którą skończyłam niedawno, o której już Wam mówiłam, to są Tunele. Ta książka bardzo mnie rozczarowała, miałam bardzo wysokie oczekiwania co do niej. Miałam nadzieję, że to będzie taka mroczna książka wypełniona akcją, a niestety początek był bardzo nudny dla mnie. Uważam, że niewiele się tam działo. Później zaczęło się dziać więcej, ale bohaterowie byli tak irytujący i po prostu... No tutaj nikt nie myślał racjonalnie, wszyscy mnie tutaj irytowali i po prostu, no głównie tutaj bohaterowie się przyczynili do tego, że mi się ta książka nie spodobała, bo po prostu, no dla mnie przynajmniej nie było tu ani jednej osoby, którą mogłabym polubić. Bardzo mnie zdziwiło to, że tak bardzo mi się ta książka nie spodobała, bo ona zbiera naprawdę dobre opinie i naprawdę dużo osób ją poleca i nie wiem, jak to się stało, no ale coś tu ewidentnie między nami nie zagrało. O kolejnej książce też już mówiłam na tym kanale, to jest Szeptucha. To jest tak zmarnowany potencjał, bo pomysł jest tak dobry. Mamy tutaj Polskę, normalnie XXI wiek, tylko że Polska jest pogańska, ponieważ mamy tutaj rzeczywistość, w której Mieszko I nie przyjął chrztu. I nasza główna bohaterka, ona studiuje medycynę i w ramach praktyk musi się przenieść tam na jakiś czas, na wieś do Szeptuchy i tam u tej Szeptuchy odbywa praktyki. Ona oczywiście jest bardzo niezadowolona z tego, ponieważ ona jest zupełnie taka niewierząca, jest taka nowoczesna, powiedzmy, taka miastowa, że tak powiem. No i perspektywa przebywania na wsi u Szeptuchy i uczenia się o jakichś tam zabobonach, no nie bardzo do niej przemawia. No i ta książka jest bardzo mocno oparta o wierzenia właśnie, o mitologię pogańską. Także no to brzmi super. Ja bardzo lubię książki o w ogóle inspirowane mitologiami różnymi. Także ja myślałam, że ta książka to będzie coś świetnego, a no nie. Po pierwsze, główna bohaterka jest tak głupia. Naprawdę, ona jest tak bezmyślna, ona się zachowuje jak dwunastolatka, a nie jak dorosła kobieta, jeszcze studiująca medycynę, także wykształcona, powiedzmy, no inteligentna teoretycznie powinna być. Nie jest. Jest strasznie durna. I po prostu ja No, czytanie niektórych jej wypowiedzi, czy tam czytanie o tym, jakie ona decyzje podejmuje, co ona robi, no to było wręcz bolesne dla mnie. Po drugie, mamy tu wątek romantyczny i on jest bardzo dużą częścią tej książki. Więcej tutaj jest romansu niż tej mitologii, zdecydowanie więcej. I no, mi się nie podoba ten wątek romantyczny. On jest jakiś taki, no nie wiem, jakiś taki nienaturalny dla mnie, jakiś taki właśnie sztuczny i no nie czuć w ogóle, żeby oni coś czuli do siebie. Ja w ogóle też bardzo nie lubię takiego motywu, że bohaterowie zakochują się w sobie, nic o sobie nie wiedząc. Dosłownie zamieniają ze sobą dwa zdania i to już jest niby wielka miłość. No, do mnie coś takiego nie przemawia. I no nie, to było bardzo duże rozczarowanie, ale mimo tego sięgnęłam po tom drugi, bo miałam nadzieję, że może w drugim tomie wydarzy się coś ciekawego, ponieważ końcówka skończyła się tak, że no dawała nadzieję na to, że w kolejnych tomach może być jednak tej akcji więcej, bo skończyła się w sposób dosyć ciekawy. No i niestety drugi tom, czyli Noc Kupały, to było jeszcze gorsze niż pierwszy tom. Ale to już było tak głupie, że aż śmieszne dla mnie, więc ja się w sumie bawiłam na tym dosyć dobrze, bo po prostu, no ja się śmiałam w głos czytając tę książkę, ja wysyłałam mojej koleżance fragmenty, żebyśmy się pośmiały razem, bo tutaj bohaterowie, znaczy no głównie nasza główna bohaterka zachowuje się jeszcze gorzej, jeszcze bardziej durnowato. Tej mitologii jest tutaj jeszcze mniej, chociaż teoretycznie akcja jest cała oparta o coś związanego właśnie z tą mitologią, z tymi bogami słowiańskimi, ale w praktyce skupiamy się praktycznie tylko na tym wątku romantycznym, który no, jest beznadziejny moim skromnym zdaniem. Mi się to bardzo nie podobało, <laughs> ale mimo wszystko kupiłam trzeci tom i zamierzam go przeczytać. Chociaż nie bardzo pamiętam, nie pamiętam za dużo szczegółów z tego, co się działo w pierwszym i w drugim tomie, ale nie zamierzam robić rereadu, bo nie przeżyłabym tego chyba po raz drugi. Ale kupiłam trzeci tom z zamiarem takim, żeby to przeczytać właśnie, no żeby się pośmiać po prostu. No i zobaczymy, może jakimś cudem w kolejnym tomie będzie trochę lepiej. I kolejna jest książka, którą nie wiem dlaczego jeszcze u siebie mam. Powinnam ją sprzedać dawno temu. Jest to Dziewczyna, którą znałaś. Bardzo niewiele pamiętam z tej książki. To miał być taki kryminało-thriller. Pamiętam, że były tutaj kilka perspektyw i generalnie chodziło o to, że główna bohaterka spotyka w pociągu dziewczynę, która wygląda tak, jak była dziewczyna jej obecnego męża, która zaginęła kiedyś. No i ona próbuje się dowiedzieć, czy ta kobieta rzeczywiście zaginęła, czy nie. I pamiętam, że ta książka nie była jakaś turbo zła, bo ja tak nawet dosyć się w nią wciągnęłam, byłam ciekawa, co tam się dalej wydarzy. Szybko mi się ją czytało, także nie było tragedii, ale końcówka sprawiła, że koniec końców oceniłam ją na 2 gwiazdki, bo to było taka solidna trójka. To było takie coś w porządku, ale nic szczególnego. Ale zakończenie, w którym w sumie Nie dowiedzieliśmy się koniec końców, o co chodziło. Nie dowiadujemy się tego z tej książki i to mnie tak zirytowało, chyba że ja czegoś nie załapałam, bo ja to też czytałam parę ładnych lat temu. Ale ta książka sprawiła, że mocno zraziłam się do takich kryminało-thrillerów i ja już zaczynałam sądzić, że to nie jest gatunek po prostu dla mnie, bo no zresztą będę tutaj też mówić o jeszcze jednej tego typu książce, w sensie o jeszcze jednej książce z tego gatunku, która również bardzo mnie rozczarowała. Więc tak, no jak widzicie, mam tutaj nawet kilka znaczników, więc naprawdę środek tej książki i początek no nie był zły. Było tutaj kilka takich cytatów dosyć takich ładnych, które mi się spodobały, zaznaczyłam sobie je nawet. I pewnie chyba tylko ze względu na te cytaty jeszcze tę książkę u siebie mam, ale myślę, że ją sprzedam chyba, bo teraz jak sobie o niej przypomniałam, to przypomniałam sobie, jak się czułam, jak ją skończyłam, przypomniałam sobie tę frustrację i no nie chcę jej chyba u siebie na półce. I dalej będą książki, które już sprzedałam. I tak, pierwsza. To jest chyba najgorsza książka, nawet nie chyba, to jest na pewno najgorsza książka, jaką w życiu przeczytałam. To jest jedyna książka, którą ja oceniłam na jedną gwiazdkę. Przygody Sindbada Żeglarza. Ja bardzo lubiłam bajkę o Sindbadzie, jak byłam mała. Czołówkę pamiętam do tej pory. I byłam bardzo podekscytowana, jak zobaczyłam tę książkę za 10 zł chyba w Biedronce. Kupiłam ją i jakie to było złe. To jest taki jakby zbiór opowiadań o przygodach właśnie Sindbada. Każda z tych przygód opiera się na wątku romantycznym i każda z tych przygód jest na tym samym schemacie, że on płynie gdzieś, ma tam jakieś przygody, zakochuje się od tak, od razu, widzi jakąś kobietę, od razu się w niej zakochuje, no i później coś tam nie wychodzi z tymi kobietami i on wraca do siebie. I nie wiem, ile było tam tych opowiadań, ale no każde praktycznie no, było bardzo podobne do siebie. Żadne mi się nie podobało, z każdym wręcz opowiadaniem było coraz gorzej. Nie wiem też, ile Sindbad miał lat w tej książce, bo chyba nie było to napisane, albo mi to umknęło, ale no w bajce to było dziecko, więc ja też czytając tę książkę, ja jej chyba słuchałam w audiobooku, więc słuchając jej, ja miałam przed oczami tego takiego Sindbada właśnie z tej bajki i to mi się też mocno gryzło z tym, że on tam bierze ślub z tymi kobietami, bo z kilkoma wziął ślub nawet. Gdyby nie to, że słuchałam tej książki w audiobooku, to prawdopodobnie bym jej nie skończyła, ale stwierdziłam, że już dobra, no dosłucham do końca, bo nie była jakaś super, nie był jakiś super długi ten audiobook. Słuchałam na maksymalnej prędkości i no nie było warto jej kończyć, bo miałam nadzieję, że może na koniec w ostatnim tym jakby opowiadaniu, w tej ostatniej przygodzie jego wydarzy się coś lepszego, ale nie. Bardzo też nie podobało mi się to, że to jest książka kierowana dla dzieci i uważam, że ona nie przekazuje dobrych wartości takim dzieciom, bo było tam bardzo dużo toksycznych zachowań widocznych i one nie były pokazywane jako coś złego, te Dziewczyny czy kobiety, nie wiem też w jakim one były wieku, te ukochane Sindbada, one zachowywały się często bardzo toksycznie i to, no nie było pokazane, że one się źle zachowują, wręcz było to traktowane jako coś normalnego i no po prostu nie, no nic, absolutnie nic mi się nie podobało w tej książce, ani to jak była napisana, ani bohaterowie, ani przygody tego Sindbada, w sensie fabuła, jakby to co tam się działo, ani właśnie jakieś wartości. No nic po prostu dobrego z tej książki nie wyniosłam. I kolejna książka dla dzieci, która bardzo mocno mnie rozczarowała, to była Księga Dżungli. Nie było tutaj aż tak źle jak z Sindbadem, ale też nie było dobrze. Po pierwsze, dlatego, że ta Księga Dżungli to jest jakby jedno tylko opowiadanie z kilku i kolejne opowiadania w tej książce, one często nawet nie dzieją się w dżungli, więc nie wiem, dlaczego książka ma tytuł Księga Dżungli. To powinno być jakoś, nie wiem, zatytułowane Księga Dżungli i inne opowiadania albo coś w tym stylu, bo ja myślałam, że cała ta książka będzie o tej dżungli, a nie było tak. I tak, co mi się w tej książce nie podobało? No prawie wszystko. Uważam, że książka jest bardziej płytka niż ta bajka, co jest dziwne, bo zazwyczaj jest odwrotnie, że ekranizacja książki jest gorsza i jakby bardziej spłycona właśnie, skrócona. No to tutaj miałam wrażenie, że jest odwrotnie. Bajka zdecydowanie lepsza, ciekawsza dużo. Więcej mam wrażenie, że się wydarzyło w tej bajce niż w tej książce. Bardzo nie podobało mi się zakończenie tego wątku z tym Shere Khanem, z tym tygrysem. Nie chcę tutaj spoilerować, bo może ktoś akurat chce to przeczytać, ale ta walka ich, no beznadziejna była w tej książce, naprawdę. W bajce to było dużo lepiej ograne. No i bardzo mnie też sfrustrowało to, że właśnie te kolejne opowiadania, one były tak... No, na przykład było tam opowiadanie o fokach. Co to ma wspólnego z dżunglą? Nie wiem. I te opowiadania też w ogóle nie zapadły mi w pamięć. Ja nie pamiętam, co tam się działo zupełnie. Nie były w ogóle angażujące. Były po prostu nudne, dla mnie przynajmniej. Nie działo się tam nic ciekawego. No i za bardzo to się wszystko nie kleiło. One nie miały ze sobą praktycznie nic wspólnego. Poza tym, że w każdym opowiadaniu były zwierzęta, ale to były zupełnie różne zwierzęta i no nie, no po prostu nie. To też język też nie przypadł mi do gustu. No, zupełnie się odbiłam od tej książki. Ale tutaj też znowu no, miałam wysokie oczekiwania, więc też może przez to, może gdybym miała świadomość tego, że to jest taki jakby zbiór opowiadań, to by było trochę lepiej. I no nie wiem, ale ja właśnie porównywałam mocno tę książkę do bajki. No i bajka wypada o niebo lepiej. I przedostatnia książka to Zamiana, ale ta zamiana, bo wiem, że jest też książka o tytule Zamiana i to jest bardziej taka obyczajówka, romans. To miało być thrillerem. No, miało być, nie było. Tutaj chodzi o to, że dwie rodziny zamieniają się domami i w tym jednym domu po prostu dzieją się jakieś dziwne rzeczy niepokojące. No, bardzo, bardzo mało się wydarzyło w tej książce. Ta książka, no sam począteczek może był ciekawy, bo rzeczywiście dawał nadzieję na to, że to będzie takie niepokojące. Ale później Wszystko skupia się tutaj wokół wątku romantycznego i to nie jest thriller, to jest romans z elementami thrilleru, takimi bardzo drobnymi, bo tutaj najważniejszym wątkiem jest to, że główna bohaterka zdradza męża, chyba, czy tam zastanawia się nad zdradą jego, w każdym razie jest tak jakby zakochana w kimś innym i zastanawia się, czy zostawić tego kogoś, czy zostać z tym mężem i to są cały czas takie jej, no, ona cały czas się zastanawia i ona nie wie i tak. Nawet nie mam co więcej powiedzieć o tej książce, bo tu się po prostu nic nie wydarzyło. To było potwornie nudne. I ostatnia książka, to jest manga. Ten Count. Tak wygląda okładka. Ja wiem, że nie wygląda zachęcająco. I ja wiem, że widać po niej od razu, że to będzie jakieś romansidło. I w ogóle musicie najpierw poznać kontekst, dlaczego ja w ogóle tę książkę kupiłam, bo muszę się trochę wytłumaczyć. Ta książka, to było tak, że ja byłam w Empiku i chciałam sobie kupić jakąś mangę, a ja się nie znam za bardzo na mangach. Znaczy, no teraz już powiedzmy trochę lepiej, bo już trochę więcej ich przeczytam. Ale wtedy się nie znałam zupełnie, bo ja nie miałam jeszcze żadnej mangi u siebie i jedyne, które przeczytałam, to były pożyczone od mojej koleżanki. Więc po prostu szukałam czegoś, co będzie w tomie pierwszym, bo często jak seria już ma wiele części, to no ciężko jest kupić stacjonarnie w Empiku na przykład pierwszą część tej serii. No więc ja brałam te książki, które były no, w pierwszym tomie i czytałam sobie opisy. No i wzięłam też tę książkę i z tyłu było napisane, że tutaj główny bohater ma fobię przed brudem. I to mi się wydało mega ciekawe, bo to miało być coś takiego, że on właśnie boi się bardzo brudu, tak obsesyjnie, że on chodzi cały czas w rękawiczkach, on się boi dotknąć klamki nawet. No i przez to on ma problemy też z nawiązywaniem relacji, bo on boi się dotknąć kogokolwiek, bo zarazki i tak dalej. No i on poznaje chłopaka, który ma mu pomóc w tym. I taką jakby terapię, bo był chyba terapeutą, nie wiem, nie pamiętam już dokładnie. I mi się to wydało super ciekawe, no bo ja nie czytałam nigdy książki, nie słyszałam w ogóle o książce z takim motywem, żeby gdzieś była przedstawiona taka fobia. No i to mi się wydawało turbo ciekawe i byłam ciekawa, jak to zostanie tam ograne, no bo wiedziałam, że to będzie wątek romantyczny, ale mówię, że no, z takimi jakby problemami, no to może być ciekawe. I jak to było spłycone w tej książce, bo tutaj to zostało rozwiązane po prostu tak, że on poznaje tego chłopaka i on nagle jest w stanie robić rzeczy, których nie był wcześniej w stanie zrobić. Po prostu ten chłopak mu mówi, że no musisz spróbować zdjąć rękawiczkę i dotknąć klamki gołą dłonią. I on, dla niego wcześniej to było nie do zrobienia, a teraz, ponieważ poznał tego chłopaka i zamienił z nim może ze 3 zdania, nagle to jest do zrobienia. I w ten sposób jest rozwiązany ten problem tutaj. Ja byłam tak potwornie <laughs> zawiedziona tym, bo na początku było pokazane, jaki to jest bardzo duży problem, jaką on ma obsesję na tym punkcie. I nagle okazuje się, że to wcale nie był taki duży problem. Wystarczyło po prostu no, zrobić coś, czego wcześniej bałeś się zrobić i nagle problem przestaje istnieć. Strasznie mnie to sfrustrowało i no, sprzedałam to i no, zdecydowałam, że nie będę tego kontynuować, ponieważ skoro ten problem rozwiązał się już w pierwszym tomie, to prawdopodobnie w kolejnych tomach będzie już sam romans praktycznie, a tego problemu już tam nie będzie.
Więc tak, no jeżeli chcecie przeczytać, bo ta książka ma dobrą opinię dosyć na Goodreadsie, więc może dla osób, które lubią jakieś takie romanse, może to być dobre. Znaczy to jest chyba 18+, wydaje mi się. Chociaż no w pierwszym tomie nic takiego się nie wydarzyło. Tam nawet tego romansu za bardzo nie było. Tam no po prostu, no nie wiem, w każdym razie no to zdecydowanie nie było coś dla mnie. No i jeżeli chcecie spróbować przeczytać tę mangę, to no nie nastawiajcie się na to, że wątek tej tutaj choroby psychicznej, tej fobii, że on zostanie jakoś rozwinięty, bo nie jest. I to już będzie wszystko w tym filmie. Nie mam chyba więcej książek, które by mnie jakoś bardzo rozczarowały. Patrzyłam przed chwilą na Goodreadsie, no i to są jedyne książki, te, które wymieniłam, które oceniłam na 2 gwiazdki bądź mniej. Możliwe, że czytałam jeszcze jakieś rozczarowania przed, zanim założyłam Goodreadsa, ale nie pamiętam o takich. Żadna taka mi nie przychodzi do głowy, więc prawdopodobnie to są wszystkie książki, które mnie rozczarowały. Patrząc na to, ile ja książek czytam, uważam, że jest ich bardzo mało i bardzo mnie to cieszy, że jednak trafiam w zdecydowanej większości na dobre książki. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Możecie dać znać w komentarzach, jakie były Wasze największe rozczarowania książkowe, bo jestem ciekawa, chętnie sobie te komentarze przeczytam. No, dziękuję jeszcze raz, już chyba dziękowałam, a to dziękuję jeszcze raz za oglądanie i do następnego filmu. Cześć!